Maryjo, nasza najlepsza Matko, Pani Jasnogórska, Królowo Polski i Królowo Pustelników. Jak każdego wieczoru o tej godzinie na głos jasnogórskich dzwonów stajemy przed Tobą w tej jasnogórskiej kaplicy, bądź łączymy się przez transmisję internetową, aby wraz z całym Kościołem w Polsce i poza jego granicami wyśpiewać słowa: Jestem, pamiętam, czuwam. Dzisiaj stajemy tego szczególnego wieczoru, kiedy Kościół w liturgii stawia przed nami postać świętego Szczepana, pierwszego męczennika, człowieka pełnego wiary i odwagi w głoszeniu prawdy o Jezusie i Ewangelii. Człowieka, który uczy nas, że być świadkiem Chrystusa w dzisiejszym świecie to nie tylko oddać się takim czy innym emocjom, pięknym tradycjom, ale potrzeba nam przede wszystkim wielkiej wiary i często bardzo wielkiej odwagi. Tej wiary, o którą i odwagi, o którą prosił nas dzisiaj święty, a wtedy papież Jan Paweł II, kiedy wołał podczas inauguracji swojego pontyfikatu: Nie lękajcie się, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi.
Otwórzcie drzwi waszych serc, waszego życia. Tej wiary i odwagi, o której przypominał nam i uczył nas prymas tysiąclecia, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. Tej wiary i odwagi, której uczy nas dzisiaj dzisiejszy patron święty Szczepan. Maryjo, nasza jasnogórska Matko. Dzisiaj w tej apelowej godzinie pragniemy Cię prosić o tę odwagę i wiarę, jaką miał dzisiejszy patron święty Szczepan, święty Jan Paweł II, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński czy wielu innych, aby nigdy w naszych codziennym życiu nie było jakiegoś dwugłosu w zależności od sytuacji, okoliczności, aby zawsze nasze tak było po stronie Jezusa i Ewangelii, a nasze nie po stronie tego, co do Niego nie należy. Maryjo, ten dzisiejszy święto Szczepanowy wieczór to także czas, w którym kończymy może kolejne w naszym życiu święta Bożego Narodzenia. Choć trwa jeszcze oktawa tej uroczystości, to jutro wrócimy do naszych codziennych obowiązków, spraw naszego codziennego życia. Dlatego to dla wielu czas zadawania sobie pytania, jakie były te święta dla mnie. W liście na tegoroczne święta Bożego Narodzenia, skierowanym do nas, ojców i braci Paulińskiego Zakonu, nasz ojciec generał przypomniał nam, że są to święta bliskości. Zachęcił nas do rozważenia jej w trzech kręgach czy etapach. Bliskości z Bogiem, bliskości we wspólnocie braterskiej czy rodzinnej, bliskości wobec innych ludzi.
Maryjo, dopomóż nam, nie tylko Paulinom, to tegoroczne podsumowanie świąt dokonać według tych wskazań. Czy tegoroczne Boże Narodzenie przeżyłem w bliskości, a przede wszystkim bliskości z Bogiem? Czy w te święta Bożego Narodzenia znalazłem dla Niego czas? Czy znalazłem czas na to, by uczestniczyć w Eucharystii? Może nie tylko z tradycji, ale z potrzeby serca. Czy znalazłem czas, aby na te święta Bożego Narodzenia oczyścić również swoje serce w sakramencie pokuty? Przecież to Chrystus się rodzi, a nie coś czy ktoś innego. Czy narodził się na nowo w moim sercu Jezus? I drugi krąg. Jak przeżyłem te święta w swojej rodzinie? Czy były to święta tylko przy stole i telewizorze? Czy znalazłem czas na to, aby spędzić je z rodziną na rozmowie, niekoniecznie na te tematy, które nas tak bardzo dzielą? Czy spędziłem je z rodziną na rozmowie i wspólnym byciu? Czy zdobyłem się na to, aby w te święta wyciągnąć dłoń do tych członków rodziny, z którymi jestem skłócony i podzielony? Przecież święty Szczepan dzisiaj uczy nas, abyśmy miłowali nawet naszych nieprzyjaciół. Czy znalazłem czas, aby wspólnie z rodziną kontemplować tajemnicę Bożego Narodzenia w śpiewie kolęd? I wreszcie trzeci krąg naszej bliskości to bliskość z drugim człowiekiem. Czy zauważyłem w drugim człowieku mojego brata czy siostrę? Czy zainteresowałem się tym, że może w mojej nawet bliskości, wśród sąsiadów, jest ktoś, kto te święta spędza samotnie, bo nikt się nim już nie interesuje, czasami nawet najbliżsi.
Może trzeba było, aby w te święta pójść do sąsiada i zaniechać nienawiści czy złości, które może od dłuższego czasu się między wami wkradły. Czy potrafiłem się uśmiechnąć do tych, których mijałem na drodze, którą podążałem? Tak wiele pytań, Maryjo, które powinniśmy sobie postawić, kończąc te tegoroczne święta. Prosimy Cię, Maryjo, dopomóż nam dać sobie samym odpowiedź na nie, abyśmy znowu, jak może już wielokrotnie tak było, powtarzali te słowa współczesnego świata. Święta, święta i po świętach. Ale Maryjo, zadajmy sobie jeszcze jedno pytanie. Czy rzeczywiście o to w świętach chodzi? Tobie, Maryjo, zawierzamy cały Kościół powszechny, Ojca Świętego Leona XIV, pasterzy Kościoła w Polsce z arcybiskupem Tadeuszem Wojdą, przewodniczącym Konferencji Episkopatu, naszym metropolitą częstochowskim arcybiskupem Wacławem. Tobie, o Królowo Pustelników, oddajemy nasz pauliński zakon, na czele z ojcem generałem Arnoldem i jasnogórską wspólnotę z ojcem przeorem Samuelem. Tobie, Maryjo, zawierzamy wszystkich, którzy polecają się naszym modlitwom, których intencje są zapisane w Księdze Modlitwy Apelowej. Oddajemy Ci wszystkich, którzy tegoroczne święta przeżywali, pełniąc służbę w obronie naszych granic, ochronie zdrowia czy naszego bezpieczeństwa. Polecamy Ci tych, którzy te święta przeżywali tak, jakby Chrystusa nie było. Prosimy o nawrócenie dla nich, o odkrycie obecności Jezusa w ich życiu.
Tych, którzy na te święta nie mogli powrócić za granicę i przeżywali je z dala od swoich rodzin. Wszystkich dobrodziejów i ofiarodawców Jasnej Góry. Wszystkich pracowników, którzy w tych dniach nam, Paulinom, posługiwali i również pielgrzymom. Oddajemy Ci wszystkie intencje, które przynosimy w naszych sercach. Rozważamy tajemnicę Narodzenia Pańskiego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić potrzebam naszym, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.